Jan Brzechwa, Sowa Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli Sowa, która całą noc do rana tkwi nad książką zaczytana. Nie podoba się to sroce. Pani czyta całe noce. Zamiast się pokrzepić drzemką, pani czyta wciąż po ciemku. Czyta się, gdy światło świeci. To zły przykład jest dla dzieci. Ale Sowa, mądry ptak, Odpowiada na to tak. Uhu, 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 uhu. nie brzecz mi przy uchu. Jestem sowa, chłowa sowa, mądra głowa, badam dzieje, pól i łąk. Jeszcze mam czterdzieści ksiąg. Dzień znany weterynarz, rzekł, Ty sobie źle poczynasz. To niezdrowo daje słowo, to niezdrowo moja sowo, dawno przecież zapadł zmrok, strasznie sobie psujesz wzrok, jako ślepniesz będzie bieda, nikt ci nowych oczu nie da. Nie pomoże i poradnia. Czytać chcesz, to czytaj za dnia. Ale Sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, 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 zmiataj, łapi duchu! Jestem Sowa, płowa Sowa, mądra głowa! Trudno, niech się ściemnia w kąg! Jeszcze mam czterdzieści ksiąg! Na południe odrogowa mieszka w leśnej dziupli Wzrok straciła całkowicie. Zmarnowała sobie życie, kiedy sroka leci w pole, pyta, czy to ty, dzięciole? Kiedy cią mknie wysoko, woła, dokąd leci sroko? Przeczytała książę 40, dowiedziała się z ich treści, że kto czyta, gdy jest mrok, może łatwo stracić wzrok.